Trwa konflikt na Ukrainie. Rosja napadła Ukrainę. Jak widzimy na załączonym obrazku, dzielne rosyjskie wojsko atakuje pomnik czołgu na Ukrainie. Jak widzimy, e, strategia Rosjan jest bardzo ciekawa, interesująca, może to jakiś rodzaj dywersji albo czegoś. Nie wiemy.
Очень многих
Ukraińscy Romowie y, zapieprzyli czołg y, rosyjskiej armii.
Да, друзья, это неправда. Мы его только
Oczywiście Romowie zaprzeczają temu. Po prostu sobie zawłaszczyli, jak widzimy tutaj na załączonym obrazku. Czołgi będą wykorzystywane do orania pola. Widzimy także przeróżne y, przypadki zapieprzania bombek przez Romów, rzecz jasna. Jak zauważyliśmy, tutaj przechwycono y, prowiant y, rosyjskich żołnierzy. Jak widzimy, prowiant niestety jest przeterminowany aż siedem lat. Tak, siedem pierdolonych lat. Ważne do piętnastego roku. No, coś takiego raczej nie będzie wspierać morale y, w rosyjskiej armii. No ale cóż. A tu nagrano szturm rosyjskiego żołnierza na drzwi. Tak, proszę Państwa, drzwi do jakiegoś klubu house. Nie wiemy do, do końca, co to za klub. W każdym bądź razie, no, drzwi odparły tutaj atak. Okazały się twierdzą nie do pokonania. Jak <laughs> możemy tutaj wywnioskować, nawet drzwi mówią: idź ta w chuj do siebie. Tak jest. Koniec końców rosyjski żołnierz zrezygnował z kolejnego ataku, kolejnych prób wyważenia drzwi i miejmy nadzieję, że wkrótce tak samo zrobią rosyjskie władze. Właśnie dokładnie w ten sposób po prostu pójdą sobie do domu. A tutaj widzimy, jak y, ukraiński, a właściwie turecki dron T B dwa radzi sobie, no, z najeźdźcami. Jak widzimy, jest bardzo skuteczny i chwalony i nawet powstał, a, powstała piosenka na jego temat. Dziękujemy.